Siemanko, z tej strony <clears throat> Złoty_Portal. Chciałem powiedzieć, że idę właśnie do sklepu i cały czas pada i leje jak z cebra i nic z treningu. I tak to tylko pada, leje i nic z treningu. Nawet jutro, to se tu mówię? Tak, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek i piątek nie robię się treningu, bo na zamku będzie błoto. Bo ja dzisiaj i wczoraj zaczęło padać, no to w poniedziałek, jak gdyby nie lało, no to będzie błoto, musi tym wyschnąć. No. A w międzyczasie podlinkuję wam w tym odcinku do tego, do szkoły, Krakowska Szkoła Fechtunku. Tam możecie chodzić. Chyba pierwszy jest bezpłatny, a drugi jest chyba płatny 50 zł. A ja korzystam z filmu Kuba Potocki. Też wam podlinkuję. Też wam dam linka. I tyle. Akurat wczoraj analizowałem swój stary film, a ty no, też trenowałem. I zauważyłem tam kilka błędów. Chwila, muszę utrzeć. Zauważyłem tam kilka błędów. Niby jest tam, że jak zrobię cięcie, to nie to leci prosto na dół, tak jakby uderzałem w dół. A to nie chodzi o dół, tylko chodzi, żeby był prosto. To jest dalej. Jaki tam jest był szczegół? Nogi za szeroko robię odstępy nogami. Takie ruszam, to będę poprawić. Dlatego potem się oglądam powtórkę. Tak, 4 razy, 5 razy i wyłapać błędy, jakie popełniam, żeby tych błędów nie popełnić. No. Może przyjdę do domu, to może odpalę live'a potem, albo i nie, jeszcze nie wiem. Zobaczę. Co mam. Kijowa pogoda. Pogoda jest kijowa. Leje, wszędzie błoto i kijowa pogoda. Miałem chwilę potrenować, ale to się nie da. No, to się mówi. A nie będę też najpierw trenował, no nie? To bez przesady.
Więc dlatego oglądam się filmy na YouTubie. Kuba Potocki. I tam mówi te różne podstawa dachu, podstawa dachu prawego, podstawa dachu lewego, potem jeszcze jest bombie z dołu, czyli z dołu, potem jest cięcie, już zapomniałem, jak to się mówi, ale ja sobie nie używam podstawy dachu, czyli prawego podstawy dachu. No, co tam dalej chciałem powiedzieć? To idę do Carrefoura, bo tu jest na tani napój, 3 złote, bo tu jest na tani w tych miesiącach, jak się będzie. Woda się podnosi. Woda się podnosi. Jak nie będzie, to wstąpię do Carrefouru. To z Carrefoura skoczę do Netto, jakby tam tu nie było. Co tam jeszcze mam powiedzieć? Jeśli chodzi o Horizon, to dokończymy go może dzisiaj. Może. Bo to jest jeszcze coś innego się robi. To co? No, co jest grane? Chuj zamknięty. No, do dupy. Hej, dzisiaj jest niedziela drugi. Policzka. A się wpatrzyłem i się poszanowanie cięte. No, dzisiaj jest niedziela handlowa. No, co jest grane? To trzeba iść do Carrefoura. A to z Carrefoura muszę iść do Netto. Ja i takie koło muszę robić. Takie koło zatoczać. O, tu jest na tani. No i teraz się do mnie pożegnam. Więc wszyscy pożegnamy. Tym takim warunkiem. Ja się na sprzedaż, na sprzedaż. A chyba mi na raz, bo leje, pada. A niestety teraz są zamosy całkiem. O, tu ja muszę podskoczyć. No, a się wam żegnam. No. Jak nie zapomnę, to wam podziękuję. Jak zapomnę, no to powinniście mi w komentarzu. Bo czasami zapominam o linkach dawać. Ale jak to się to nie zapomnę. No, więc nara.